Myśleli, że to statek towarowy, duży, powolny i gotowy do ataku. Dwie łodzie wypełnione uzbrojonymi somalijskimi piratami przecinały fale na pełnym gazie z rykiem silników po ciemnych wodach Zatoki Adeńskiej. Ich cel: ogromna sylwetka na horyzoncie. Żadnej flagi, żadnych świateł, tylko stal i cisza. W pirackiej logice zazwyczaj oznacza to ładunek bez eskorty. Błąd. W niecałe 90 sekund ta sylwetka ujawniła się w całej okazałości pływającej fortecy wojennej. Nie tylko okręt marynarki wojennej USA, ale pełnoprawny lotniskowiec z napędem atomowym. Wiecie, taki, który wystrzeliwuje samoloty bojowe przed śniadaniem i ma większą siłę ognia niż większość krajów. Piraci mieli karabiny maszynowe AK i granatniki przeciwpancerne. Lotniskowiec miał 5000 marynarzy. Działa CIWS, systemy rakietowe naprowadzane radarowo i politykę zerowej cierpliwości wobec zagrożeń. To, co wydarzyło się później, nie było impasiem, nawet nie było walką. To była lekcja. Taki, który zaczynał się od ostrzeżenia, a kończył wyciągniętą bronią i piratami twarzą w dół na pontonie o sztywnym kadłubie, czyli airship. Bo tak się dzieje, gdy wybiera się zły statek. Tak się dzieje, gdy próbuje się trafić w lotniskowiec marynarki wojennej USA. I to był wielki błąd. Radar wykrył ich pierwszy. Dwa szybko poruszające się punkty, niski sygnał, brak sygnału AS, zbliżające się z dużą prędkością. W Centrum Informacji Bojowej USS Dwight D. Eisenhower system się rozświetlił. Operator bez wahania zareagował. Kontakty, dwa małe statki, kurs 085, zbliżają się. Na Morzu Czerwonym oznaczało to tylko jedno: kłopoty na wodzie. Oficer na pokładzie nie potrzebował drugiej opinii. Pochylił się do mostka CIC powiadom, kabinę załogi uruchom Seahawka. Na zewnątrz lotniskowiec już się obudził. To nie był senny konwój. To była pełna grupa uderzeniowa na patrolu, a lotniskowiec stanowił jej centrum dowodzenia. W niecałe 2 minuty MH-60R Seahawk obrócił wirniki i z rykiem wzbił się w powietrze. Wyposażony w strzelca pokładowego, systemy radarowe i oczy wystarczająco bystre, by rozpoznać tatuaż na wysokości 5000 stóp, skierował się prosto w stronę nadlatującego zagrożenia. Tymczasem marynarze na pokładzie lotniczym zatrzymali się na dokładnie 0 sekund. Żółte koszule zwolniły miejsce. Czerwone koszule sprawdziły stan uzbrojenia. Zielone koszule dały pozwolenie na kolejny ptak w pogotowiu, a CIC.
Drugi kontakt. Łodzie się rozdzielają. Jedna się rozpada, jedna wciąż płynie prosto na nas. Taktyka piratów jak z podręcznika. Dziel i dezorientuj. Kapitan wydał prosty rozkaz. Utrzymaj kurs, pozwól im się zaangażować. W powietrzu Seahawk miał widoczność. Pilot to zgłosił. Wroga postawa. Powtórz. Widoczne uzbrojenie. To wszystko, czego potrzebowała marynarka wojenna. Bo choć większość starć z piratami jest traktowana z rezerwą, to to spotkanie już przekroczyło granice. Wystrzelono drugiego Seahawka. Zespoły Airhiby na pobliskim niszczycielu USS Gravely przygotowywały się. Na pokładzie CIWS cicho przeszedł w tryb gotowości. Cały statek był spokojny, skupiony i szybki. Ale nie ma co się oszukiwać, nie czekali na atak. Bo na amerykańskim lotniskowcu wahanie nie jest wpisane w protokół. To obciążenie. A piraci nie mieli pojęcia, co ich czeka, ani w co wpadają. Z ich punktu widzenia to wciąż był po prostu wielki statek na wodzie. Z punktu widzenia marynarki wojennej dwa zagrożenia zbliżały się szybko. Wszystko było w ruchu. Piraci jeszcze o tym nie wiedzieli, ale strzał ostrzegawczy był już gotowy. Łódź po prawej stronie wciąż się zbliżała, bez zmiany kursu, bez spadku prędkości. Po prostu ślepa pewność siebie, a może raczej ślepa głupota. Na wysokości 800 yardów Seahawk zniżył wysokość. Jego boczny strzelec ustawił M240 na pozycji. Jeszcze nie strzelał, tylko postawa. Niezbyt subtelny sposób na powiedzenie jesteś w złej okolicy, kolego. Ale piraci ani drgnęli. Jeden z nich nawet wstał, trzymając coś długiego i metalowego na ramieniu. RPG. To było wszystko. Potwierdzono wrogość, Seahawk nadał przez radio. Broń w ręku, kontynuujemy przechwytywanie. Na pokładzie Eisenhowera kapitan nawet nie mrugnął. Z lewej burty niszczyciela dwa 11-metrowe łodzie Airhibe uderzyły w wodę wypełnione po brzegi zespołami Navy Visit Board Search and Seizure, czyli VBSS. Kamizelki kuloodporne, karabiny maszynowe, M4, granaty hukowe. To nie byli dyplomaci. To były pływające oddziały SWAT z licencją na szybkie działanie i mocne uderzenie. Sam lotniskowiec nie musiał wystrzelić ani jednego pocisku. Właśnie po to powołano grupę zadaniową. Ale gdyby sytuacja się zaostrzyła, wieżyczki CIWS już cicho brzęczały. Radar śledził łódź niczym jastrząb wpatrujący się w mysz na otwartym polu. Tymczasem łódź z powagą zajęła pozycję oskrzydlającą.
To było jak oglądanie szachów przy 35 węzłach. Jedna łódź próbowała zmylić dwa okręty wojenne i helikopter. Nie do końca zwycięska strategia. Nad głowami strzelca Seahawka dał ostatnie ostrzeżenie wizualne. Oddał serię strzałów w poprzek wody tuż przed dziobem łodzi. Wiadomość była jasna jak słońce. Zawróć albo idź na dno. Tym razem piraci zareagowali. Za późno. Airship był już na nich, silniki ryczały, tnąc fale jak ostrze skalpela. Pierwszy zespół VBSS zaatakował łódkę od prawej burty, podczas gdy drugi blokował odwrót od tyłu. Przez megafon krzyczeli: odłóżcie broń, ręce w górę, zróbcie to teraz. Zamieszanie, panika. Jeden pirat wrzucił swój AK do wody, drugi zamarł z szeroko otwartymi oczami. Mądry wybór. A ci, którzy tego nie zrobili? Cóż, powiedzmy, że marynarka wojenna nie czeka długo na głosowanie grupowe. W niecałe 30 sekund było po wszystkim. Broń skonfiskowana, piraci skrępowani i rozłożeni na pokładzie łodzi Airship. Łódź odholowana, miejsce zdarzenia zabezpieczone. A Eisenhower nigdy się nie zatrzymał, ani trochę nie zwolnił, bo lotniskowce nie muszą same stawiać czoła każdemu zagrożeniu. Przywożą ze sobą świtę, która odgryza się jeszcze mocniej. A piraci tak w końcu to zrozumieli. Po prostu nie wybrali złego statku. Wybrali zły ocean. I teraz nadszedł czas, by wyjaśnić piratom, z czym prawie namieszali. Piraci byli skrępowani, rozbrojeni i wpatrywali się w buty pokładowe. Ale marynarka wojenna jeszcze nie skończyła. Widzisz, kiedy podejmujesz działania na amerykańskim lotniskowcu, nawet głupim nie tylko cię neutralizują. Oni badają, dokumentują i wysyłają wiadomość, bo jutrzejsze zagrożenie może mieć noktowizor, a nie tylko karabiny AK. Podczas gdy ekipy VBSS z powagą wciągały podejrzanych na pokład, drugi Seahawk latał w pętli. Nie tylko pilnowali, ale i skanowali. Sygnatury termiczne, oznaczenia na kadłubie, a nawet sprawdzenie, czy w środku tej łodzi znajduje się sprzęt. GPS, telefony satelitarne, szyfrowane radia. Wszelkie wskazówki, że to coś więcej niż tylko grupa amatorów. No i okazuje się, że to nie była jakaś niechlujna piracka załoga. Wracając do Eisenhowera, nastrój nadal w interesach. Lotniskowiec nawet nie złamał szyku, nie pominął ani jednego lotu bojowego w swoim harmonogramie operacji lotniczych.
Katapulty wciąż wystrzeliwały w powietrze F-18 Super Hornety. Załoga pokładowa nawet nie mrugnęła. Nie wiedziałbyś nawet, że doszło do przechwycenia, gdybyś nie spojrzał na zapisy radarowe. Właśnie o to chodzi z lotniskowcami. Nie drgną. Bo podczas gdy piraci polują tu na pieniądze, używając nieszczelnych silników i granatników przeciwpancernych, marynarka wojenna USA korzysta z 100-tysięcznotonowych fortec o napędzie atomowym zdolnych do wystrzeliwania odrzutowców co 30 sekund i kierowania bezpieczeństwem regionalnym na pół globu. Myślisz, że piraci się tego boją? Spróbuj jeszcze raz. I tu jest haczyk. Drugi skif, pamiętasz go? Ten, który skręcił przedwcześnie? Tamten też nie uciekł. Dron namierzył go około 6 mil morskich od brzegu, stojąc bezczynnie w pobliżu kutra rybackiego, który wyglądał na nieco zbyt czysty, by przewozić tuńczyka. Kilka minut później ten kuter został zaatakowany przez inny zespół Archiby z USS Mason, kolejnego niszczyciela z grupy uderzeniowej. Rezultat. Zatrzymano dwóch kolejnych piratów, skonfiskowano jeden laptop i pojawiło się mnóstwo pytań, na które odpowiedzi poznamy w namiocie z tajnymi dokumentami gdzieś w Dżibuti. To, co zaczęło się jako prosty przechwyt, właśnie odsłoniło znacznie większą warstwę. Ale oto zabawna część. Pierwotna załoga piratów nadal myślała, że zaatakowali statek towarowy aż do momentu, gdy amerykański Marines pochylił się i powiedział: „Wiesz, że podpłynęliście do lotniskowca, prawda?” Cisza. Potem jeden z nich mruknął coś pod nosem. Nikt tego oficjalnie nie przetłumaczył, ale jeśli mielibyśmy zgadywać, to pewnie coś w stylu „wielki błąd. Chcesz wesprzeć naszą misję? Dołącz do floty. Zdobądź odznaki lojalnościowe, priorytetowe odpowiedzi i pomóż wydobyć prawdziwe historie z morza na powierzchnię. Wejdź na stronę naszego kanału, kliknij dołącz i dołącz do nas. A teraz wracamy do historii. Wyjaśnijmy więc dla każdego, kto wciąż zastanawia się, dlaczego lotniskowiec jest najgorszym celem, jaki można sobie wyobrazić. Oto co czyni go nietykalnym. Atak na amerykański lotniskowiec to jak przyniesienie noża do masła na bitwę czołgową, z tą różnicą, że czołg unosi się na wodzie, wystrzeliwuje myśliwce i ma swój własny kod pocztowy dosłownie. Piraci myśleli, że ścigają samotny statek towarowy. W rzeczywistości znaleźli najsilniej chroniony statek na jakimkolwiek oceanie, gdziekolwiek i kiedykolwiek. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Po pierwsze, lotniskowiec nigdy nie jest sam.
Nigdy, przenigdy. Jeśli po prostu podlatujesz na płaskim pokładzie, podlatujesz do grupy uderzeniowej lotniskowca. Zwarta formacja niszczycieli krążowników, okrętów podwodnych, okrętów zaopatrzeniowych, helikopterów, dronów i niebo pełne myśliwców. To w zasadzie pływające miasto wojenne, w którym nie ma miejsca na głupie pytania. Weźmy na przykład USS Dwight D. Eisenhower. Napędzany energią jądrową o długości ponad 1000 stóp, mieści prawie 5000 osób personelu zdolnych do wystrzelenia w pełni uzbrojonych zespołów FAA co 25 sekund. A to tylko to, co jest na pokładzie. Pod pokładem znajdują się liczne hangary, warsztaty konserwacyjne, magazyny broni, pomieszczenia kontroli radarów, centra wywiadowcze i o tak własne siły policyjne. Każdy centymetr statku jest monitorowany, rejestrowany i broniony. A teraz porozmawiajmy o broni. Mamy CIWS Close In Weapon Systems, czyli CIWS, który wystrzeliwuje 4500 pocisków na minutę. Wyobraź sobie, że to laserowo sterowana maszynka do mięsa, która nie pyta o pozwolenie. A potem jest ESSM, czyli Evolved Sea Sparrow Missiles. Przeciwlotnicze, przeciwrakietowe, przeciw wszystkim, co się da, szybkie, celne, brutalne. I to nie licząc śmigłowców MH-60RC Hawk i A-18G, growlerów do zagłuszania czy radarów E-2D Hawkeye, które widzą dalej niż większość krajów. Nie podkradasz się do lotniskowca. Nie zaskakujesz lotniskowca. Jesteś oznaczony, śledzony, namierzany i oświetlany, zanim twoje silniki w ogóle zaczną działać na pełnych obrotach. I tu zaczyna się szaleństwo. Nie wykorzystali nawet dziesiątej części tego, co mieli. Marynarka wojenna mogła wystrzelić drony, odpalić flary ostrzegawcze, poderwać myśliwce, wysłać oddziały piechoty morskiej, a jeśli sytuacja była wystarczająco poważna, w ciągu kilku sekund zezwolić na użycie śmiercionośnej siły. Ale nie musieli, ponieważ zagrożenie było tak daleko poza ich możliwościami reagowania, było to prawie zabawne. Prawie. Oto statystyka dla porównania. Pojedyncza grupa uderzeniowa lotniskowców może kontrolować przestrzeń powietrzną wielkości Teksasu. To oznacza, że z odległości setek mil wiedzą, kim jesteś, dokąd lecisz i co przewozisz. Jeśli pozwolą ci się zbliżyć, to dlatego, że chcą zobaczyć, co zrobisz dalej. A jeśli to, co zrobisz, będzie choć trochę wrogie, gra skończona. Więc tak próba piractwa na amerykańskim lotniskowcu to nie tylko lekkomyślność.
Aż prosi się o to, żeby zajął się tym cały zespół, mając w ręku pistolet Nerf. A marynarka wojenna jeszcze nie skończyła, bo każdy element wyposażenia, każdy sygnał radiowy, każdy luźny szczegół był teraz na wagę złota. Zneutralizowanie zagrożenia to dopiero pierwszy krok. Drugim krokiem jest wykorzystanie każdego błędu wroga. Podczas gdy piraci byli skrępowani i po cichu rozważali swoje życiowe wybory, w stalowym pomieszczeniu pod pokładem zespoły wywiadowcze marynarki wojennej analizowały już całe starcie. Ta wyrzutnia RPG zapakowana i przeskanowana w poszukiwaniu źródła. Zepsuty telefon satelitarny rozebrany i wrzucony do zabezpieczonego analizatora sygnału. Wszystkie współrzędne zarejestrowane przez czujniki Seahawk, zmapowane i porównane ze szlakami przemytników, przepływem irańskiej broni i ruchem komórek pirackich z Mogadiszu do Mukali. Bo marynarka wojenna nie tylko zajmuje się piratami, ale ich bada. Pilnie. A ta łódź to była praktycznie pływająca odprawa wywiadowcza. W pomieszczeniach dowodzenia USS Eisenhower analitycy przeszukiwali wszystko. Pobrano próbki z kamer termowizyjnych przechwyconych sygnałów radiowych, sygnatur mocy materiałów kadłuba, a nawet z cholernych kanistrów na paliwo. Jednak jedna dziwna częstotliwość przykuła ich uwagę. Zgadzało się to z rozmowami przechwyconymi wcześniej w pobliżu nielegalnego transportu broni z Erytrei. Bingo! Teraz to nie był zwykły piracki napad. Był częścią sieci, co oznaczało, że dalsze działania nie będą jedynie raportem po akcji. Będą pakietem danych do namierzania w czasie rzeczywistym. W niecałe 12 godzin dane te już krążyły w górę łańcucha. CENTCOM, AFRICOM, partnerzy koalicyjni Centra Fuzji Wywiadowczej w Bahrajnie i Dżibuti. Cała machina ruszyła z kopyta. Bo następny rajd może nie będzie z RPG-ami, może następnym razem będą drony, albo przemycone manpady, albo co gorsza, piraci nieświadomie działają jak przynęta na głębsze, ukryte zagrożenie. Takie jest podejście. Każdy mały kontakt jest traktowany jak sondowanie, test, potencjalna dywersja lub preludium. Marynarka wojenna nie tylko zabija muchy.
Tworzy mapę całego roju. A co z tymi piratami? Byli tylko pierwszą falą. Prawdziwa fala poruszała się już pod powierzchnią. Zespoły wywiadu synchronizują dane, drony przesuwają siatki poszukiwań, planiści uderzeń szepczą trzy najniebezpieczniejsze słowa w słowniku marynarki wojennej USA. Potwierdzono odbiór przesyłki. Ocean znów ucichł, ale to się nie zmieni. Marynarka wojenna obserwowała, a teraz wszyscy inni też. O wschodzie słońca ocean znów się uspokoił. Eisenhower nie stracił ani chwili. Operacje lotnicze zostały wznowione. Kawa została zaparzona. Wystrzelono samoloty. Kolejny dzień na pokładzie najgroźniejszego okrętu na świecie. Ale pod tą spokojną powierzchnią wszystko się zmieniło. To, co zaczęło się jako nieudolna próba zasadzki, wywołało wielooddziałową akcję wywiadowczą w regionie. Zmieniono położenie satelitów, oznaczono ruch komunikacyjny. Nawet statki alianckie na korytarzu zostały poinformowane, bo wiadomość nie była skierowana tylko do piratów, była skierowana do wszystkich obserwatorów. Każdy, kto planuje, każdy, kto jest na tyle głupi, by sądzić, że amerykański lotniskowiec to łatwy cel. To była cicha transmisja napisana z precyzją, szybkością i przytłaczającą siłą. Widzieliśmy cię, zatrzymaliśmy cię, uczyliśmy się od ciebie, a następnym razem nawet nie będziesz miał okazji. W ślad za łodzią wiadomość marynarki wojennej rozbrzmiewała wśród gwaru przemytników. Podejrzane sygnały radiowe ucichły i przez kilka napiętych dni nawet szlaki morskie w pobliżu Somalii wstrzymały oddech, bo kiedy marynarka wojenna USA reaguje, nie publikuje ostrzeżenia, po prostu daje przykład. Gdybyś dowodził lotniskowcem, co zrobiłbyś inaczej? Wziąłbyś ich żywcem czy zatopił łódź na miejscu? Daj nam znać w komentarzach. A jeśli uważasz, że ta awaria była szalona, intensywna lub po prostu niewiarygodna, kliknij przycisk Lubię to, zasubskrybuj i wciśnij dzwonek, aby nigdy nie przegapić tego, co będzie dalej, bo na takich wodach nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Jeśli chcesz pójść o krok dalej i bezpośrednio wesprzeć kanał, dołącz do floty. Otrzymasz odznaki lojalnościowe, priorytetowe odpowiedzi i pomożesz nam wydobyć na światło dzienne więcej prawdziwych historii marynistycznych. Kliknij Dołącz na stronie naszego kanału i dołącz do nas. Dziękujemy za oglądanie. Bądźcie czujni i bezpieczni.